Szanowni Państwo, mam przyjemność opowiedzieć o nowych możliwościach terapii nowotworu układu krwiotwórczego mielofibrozy. Jak wszystkie prawie nowotwory hematologiczne, pierwotna mielofibroza należy do chorób rzadkich. Zapadalność wynosi około pół do jednej osoby na sto tysięcy mieszkańców, ale ponieważ mielofibroza może rozwinąć się na podłożu również innych nowotworów mieloproliferacyjnych, takich jak czerwienica prawdziwa i nadpłytkowość samoistna, to ta zachorowalność jest nieco większa. Dotyczy na ogół osób starszych, ale u około dziesięć procent pacjentów rozpoznawana jest poniżej czterdziestego piątego roku życia. Proszę Państwa, we wszystkich nowotworach mieloproliferacyjnych, takich jak właśnie mielofibroza pierwotna, czerwienica, nadpłytkowość, dokonał się w ostatniej dekadzie ogromny postęp w poznaniu ich podłoża molekularnego. I pierwszym takim przełomowym odkryciem było odkrycie mutacji kinazy Jak dwa V sześćset siedemnaście F, która jest taką mutacją wiodącą w tych nowotworach i w przypadku mielofibrozy ona występuje u ponad połowy pacjentów. Kolejne lata przyniosły kolejne odkrycia, mutacje M P L, czyli receptora dla trombopoetyny, mutacje K L A R i w tej chwili tylko u dziesięciu procent pacjentów nie potrafimy znaleźć takiej mutacji wiodącej i to są tak zwani pacjenci potrójnie negatywni. U wszystkich pacjentów obecność takiej mutacji prowadzi do pewnego szeregu zjawisk, a mianowicie uaktywnia się taki szlak pobudzeń w komórce, szlak JAK-STAT, i on prowadzi do szeregu zmian. W przypadku mielofibrozy to jest rozplem patologicznych prekursorów płytek, czyli megakariocytów, nadmierne wydzielanie cytokin. To jest, proszę Państwa, u pacjenta z mielofibrozą burza cytokinowa, taka przypominająca tę burzę cytokinową, o której się teraz tak dużo mówi w zakażeniach COVID, czyli wszystkie cytokiny się bardzo znacznie ich stężenie podnosi. To prowadzi do osteosklerozy, do zwłóknienia szpiku. I wskutek tych zmian takim wiodącym objawem w mielofibrozie jest splenomegalia, dlatego że zwłókniały szpik jest niewydolny i krwiotworzenie przenosi się do innych narządów, przede wszystkim do śledziony, do wątroby. Objawy ogólne, niezwykle uciążliwe dla tych pacjentów, związane właśnie z burzą cytokinową, bóle kostne, zmęczenie, świąd, utrata wagi, gorączka, właśnie objawy tej burzy cytokinowej. Bardzo często niedokrwistość, z którą też trudno nam sobie poradzić. No i dodatkowe powikłania, takie jak infekcje, krwawienia czy powikłania zakrzepowe. To jest, proszę Państwa, pacjent z zaawansowaną mielofibrozą. Proszę zobaczyć, że śledziona i wątroba wypełniają praktycznie całą jamę brzuszną. Pacjent jest wyniszczony. To jest taki typowy obraz zaawansowanej mielofibrozy. Pokazuję morfologię krwi obwodowej pacjenta z mielofibrozą, żeby zwrócić uwagę, jak ważna jest ocena krwi obwodowej. Jest to taki pretekst, żeby przypomnieć, że każdy z nas raz w roku powinien mieć morfologię zrobioną i jeżeli nawet lekarz P O Z nam żałuje tego badania, to warto w nie zainwestować, dlatego że można się wiele dowiedzieć i uprzedzić pewne potem niebezpieczne następstwa różnych aberracji. I w takiej morfologii pacjenta z mielofibrozą widzimy na ogół niedokrwistość i taki typowy obraz z odmłodzeniem krwinek białych, z erytrocytami w kształcie kropli łez, z płytkami olbrzymimi, z erytroblastami, czyli już na podstawie obrazu krwi obwodowej można podejrzewać patologię, która powinna skłonić lekarza pierwszego kontaktu do skierowania pacjenta do hematologa. No i hematolog oczywiście już zaleci trepanobiopsję szpiku kostnego i tu widać w badaniu histopatologicznym nasilone włóknienie szpiku, o którym już wcześniej wspominałam. Proszę Państwa, mielofibroza jest bardzo heterogenną chorobą i posługujemy się różnymi skalami prognostycznymi, żeby dobrze ocenić przewidywany czas przeżycia pacjenta i też odpowiednio dobrać leczenie. To są takie tradycyjne, wciąż używane skale prognostyczne, które biorą pod uwagę wiek, obecność objawów ogólnych, niedokrwistość, liczbę krwinek białych, obecność młodych komórek we krwi, czyli blastów, to czy pacjent jest zależny od przetoczeń krwinek czerwonych, jak wyglądają jego chromosomy, czy nie ma małopłytkowości. I na tej podstawie dzieli się pacjentów na cztery grupy rokownicze i ta grupa wysokiego ryzyka to są pacjenci z bardzo krótkim przewidywanym czasem przeżycia, czyli również ta grupa pośrednia druga, czyli te dwie dolne krzywe na wykresie. To są chorzy, u których musimy naprawdę działać dość radykalnie i jeżeli tylko się da, to kwalifikować ich do transplantacji szpiku kostnego. Cele terapii chorych na mielofibrozę, no to oczywiście wyleczenie, ale Ta, ten cel na razie jest osiągalny tylko u pacjentów, u których można wykonać transplantację szpiku kostnego, czyli to muszą być chorzy no, w odpowiednim wieku, bez ciężkich chorób współistniejących i właśnie w tych wysokich grupach ryzyka. Nie robimy tego zabiegu na ogół u chorych z dłuższym przewidywanym czasem przeżycia, ponieważ jest to zabieg bardzo ryzykowny zawsze, a w mielofibrozie szczególnie trudny, więc ta przeżycie takie po pięciu latach po przeszczepie no, sięga czterdziestu procent pacjentów. Drugi cel, przedłużenie czasu przeżycia. I tutaj pojawiły się pewne leki, które mogą nam pomóc ten cel spełnić, a mianowicie inhibitory kinazy janusowej. Nowa grupa leków na rynku od kilku lat. I tu też jest stary interferon, który zwłaszcza w tych wczesnych fazach mielofibrozy uważa się, że może wpłynąć na historię choroby i spowolnić progresję. U wielu chorych niestety takie cele no, nie mogą być spełnione i wchodzi w grę tylko terapia paliatywna, która polega na poprawie jakości życia, zmniejszeniu nasilenia objawów ogólnych. No i tutaj mamy hydroksykarbamid, stary cytostatyk, przetoczenia krwinek czerwonych i płytek, które no, zawsze są trudne, a jeszcze w dobie kowida mogą, mogą sobie Państwo wyobrazić, jak trudno jest pacjentom no, być, znaleźć miejsce, gdzie mogą być hospitalizowani i, i mieć ta, te przetoczenia. Jest to dla wielu no, jedyna metoda ratująca życie. I przechodząc już do inhibitorów kinazy JAK, ruxolitinib, pierwszy lek w ogóle zarejestrowany do terapii mielofibrozy, to świadczy o tym, jak mało jest skutecznych leków w tej chorobie. W dwa tysiące jedenastym roku F D A, w dwa tysiące dwunastym E M A, zarejestrowany do leczenia chorych na mielofibrozę z towarzyszącą splenomegalią i lub objawami ogólnymi. My mamy na szczęście program lekowy dla pacjentów z mielofibrozą i dla podania ruxolitinibu dla pacjentów z ryzyka pośredniego, drugiego i wysokiego ze splenomegalią powyżej pięciu centymetrów pod łukiem żebrowym lewym i obecnością objawów ogólnych. Czyli jak Państwo widzą, bardzo się cieszymy, że mamy program, ale on ma o wiele węższe wskazania niż wskazania rejestracyjne europejskie, dlatego że powiedzmy, że mamy pacjenta z nasilonymi objawami ogólnymi, gdzie ruxolitinib był bardzo skutecznym lekiem, ale niestety nie ma powiększonej śledziony i to uniemożliwia nam włączenie takiej terapii.
Badania Komfort to są, proszę Państwa, badania porównujące ruxolitinib z, albo z placebo, albo z najlepszą dostępną terapią i one wykazały istotną przewagę ruxolitinibu w zakresie zdolności do zmniejszenia śledziony, również w zakresie poprawy objawów ogólnych, czyli pacjent zaczyna przybierać na wadze, poprawiają się jego, jego stężenie albumin, cholesterol, co na pierwszy rzut oka może nie wydaje się takim oczekiwanym skutkiem, ale trzeba powiedzieć, że pacjenci z mielofibrozą mają niskie, poniżej normy poziomu cholesterolu i bardzo często no, bardzo niskie B M I, niedowagę. Bardzo dobry wpływ ruxolitinibu na objawy ogólne, na redukcję objawów ogólnych, w zasadzie wszystkich, które w mielofibrozie mogą się pojawić. Ten efekt jest szybki i naprawdę komfort życia pacjenta jest znacznie lepszy. I to przekłada się również na czas przeżycia, który jest dłuższy u pacjentów leczonych ruxolitinibem w porównaniu z tymi tradycyjnymi terapiami. I teraz, niedawno, został zarejestrowany kolejny, drugi inhibitor kinazy JAK, fedratinib, z podobnymi wskazaniami do stosowania jak ruxolitinib, z takim dodatkowym wskazaniem, że jest to lek również do zastosowania u pacjentów, którzy byli leczeni ruxolitinibem i ta odpowiedź była niezadowalająca albo ustąpiła, skończyła się, albo po prostu nie tolerują ruxolitinibu, więc w tym wskazaniu jest to bardzo cenny lek. Badanie Jakarta wykazało, że on ma podobną skuteczność, jeśli chodzi o odpowiedź śledzionową i ym, odpowiedź z zakresu objawów ogólnych jak ruxolitinib. Natomiast dla nas takie bardziej cenne wskazanie to jest właśnie dla pacjentów, którzy utracili odpowiedź na ruxolitinib, bo proszę zobaczyć, że to jest grupa pacjentów z krótkim czasem przeżycia. U nich nie mamy jakiejś opcji terapeutycznej. Mediana przeżycia wynosi tylko czternaście miesięcy. I tutaj możemy stosować fedratinib, który no, skutecznie zmniejsza znowu i śledzione, i objawy ogólne w tej grupie chorych. Podsumowując, leczenie mielofibrozy, opcje. Wyleczenie, tylko transplantacja szpiku kostnego, wydłużenie przeżycia i zmniejszenie objawów choroby, interferon, który jest u nas dostępny, ale to jest lek zarezerwowany tylko do wczesnych faz choroby.
Inhibitory kinazy JAK, ruxolitinib dostępny w ramach programu lekowego, ale tak jak mówię, ze sporymi ograniczeniami. Nie, nie u wszystkich chorych, którzy by skorzystali z tej terapii, możemy go włączyć. No i fedratinib, na razie niedostępny, zaaprobowany przez F D A i E M E w tym roku. Czekamy na refundację, na program lekowy w Polsce, zwłaszcza dla tych pacjentów, którzy, tak jak wspominałam, nie odpowiedzieli dobrze albo utracili odpowiedź na ruxolitinib. I jeszcze jeden problem chciałam poruszyć, leczenie niedokrwistości w przebiegu mielofibrozy. To jest niestety takie pole, gdzie no niewiele możemy pomóc, bo nie ma leków, które by skutecznie na dłuższą metę tą niedokrwistość zwalczyły i no, często jedynym wyjściem są po prostu przetoczenia koncentratu krwinek czerwonych. Takimi lekami, które mogą przynieść poprawę, są androgeny, są steroidy, jest talidomid, które są dla naszych chorych dostępne. Natomiast na świecie stosuje się jeszcze lenalidomid, zwłaszcza jeżeli występuje taka aberracja chromosomalna pięć Q minus i erytropoetynę, która nie jest w Polsce w tym wskazaniu refundowana. Ona nie ma jakiejś dużej skuteczności. Na pewno jest bardzo mało skuteczna u osób z taką już nasiloną niedokrwistością, która wymaga przetoczeń krwi. Tym niemniej no, byłaby jakąś opcją terapeutyczną przy takich umiarkowanych niedokrwistościach. Duże nadzieje wiążemy z nowym lekiem, luspaterceptem. To jest lek takiej nowej grupy leków hamujących T G F beta i na tej drodze stymulujących wytwarzanie erytrocytów. On jest zarejestrowany w zespołach mielodysplastycznych, natomiast w mielofibrozie w fazie badań klinicznych dopiero. Takie badania zresztą w Polsce też są prowadzone, natomiast no, czekamy z nadzieją, że będzie skuteczny i zarejestrowany również do leczenia niedokrwistości w mielofibrozie. A w mielofibrozie w ogóle, proszę Państwa, się mnóstwo dzieje. No to z jednej strony świadczy o tym, że nie ma skutecznego leku w tej chorobie, ale z drugiej budzi nadzieję, że jedno z wielu badań klinicznych wreszcie okaże się na tyle pozytywnie się zakończy, że kolejne leki będą mogły być w mielofibrozie zarejestrowane. Dziękuję bardzo.